Wróćmy sobie do Świadków Jehowy. Siedzę sobie przed internetem, grzebię sobie i wyciągnąłem sobie preambułę w ogóle statutu Świadków Jehowy. Tutaj jest taka fajna kwestia, przykładowo w pierwszym punkcie w, tym, w tej preambule jest napisane coś takiego. Biblia uczy, że w pierwszym wieku naszego ery, naszej ery ciało kierownicze społeczności chrześcijan złożone było z uczniów Jezusa zjednoczonych Jego naukami. W trosce o jedność doktrynalną zapewniało ono poszczególnym zborom biblijne wskazówki dotyczące spraw religijnych. Ponadto ciało kierownicze udzielało ówczesnym chrześcijanom pomocy duchowej. No i tutaj powołują się na piętnasty szesnasty rozdział z Dziejów Apostolskich. Dalej, w drugim punkcie, widzimy coś takiego ciekawego. Podobno dzisiaj, podobnie dzisiaj ciało kierownicze Świadków Jehowy zapewnia współwyznawcom przewodnictwo, zachęty, rady oraz wskazówki. Są one oparte na Biblii, dzięki czemu Świadkowie Jehowy mogą zachowywać jedność doktrynalną i korzystać z niezbędnej pomocy duchowej. Tutaj powołują się na Dzieje Apostolskie szesnaście przecinek cztery, dwadzieścia przecinek dwadzieścia siedem, Rzymian jeden przecinek jedenaście, Filipian jeden przecinek dwadzieścia siedem, pierwszy Tesaloniczan dwa przecinek siedem, Hebrajczyków trzynaście przecinek dwadzieścia dwa. Mnie to, szczerze powiem, tak bardzo zadziwia właśnie taka kwestia manipulacji, że coś e, robi się przykładowo, e, tworzy, a potem szuka się na siłę jakichkolwiek argumentów, żeby uzasadnić trafność decyzji na przykład, prawda? Bo jeżeli weźmiemy te cytaty, zaczniemy czytać, to dojdziemy, że no nie do końca tak w końcu było, no ale Świadkowie Jehowy powiedzą, no ale można byłoby się domyśleć albo coś takiego, no to już są takie nadinterpretacje. Bo przejdźmy sobie do e, mm, strażnic, czyli wypowiedzi Świadków Jehowy, całych centrum. No i mamy tak, odnieśmy się do tego pierwszego i drugiego punktu. Więc weźmy sobie <clears throat> strażnicę zwiastującą Królestwo Jehowy, numer piąty z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. I co my tam mamy? Cytuję. Samego określenia ciało kierownicze nie znajdziemy w Piśmie Świętym. Istnieje jednak sporo dowodów na to, że w pierwszym stuleciu istniało w zborze chrześcijańskim grono starszych, które pełniło w nim kierowniczą rolę. Czyli no, w tej preambule jest napisane, że istniało takie e, ciało kierownicze, tak? A w Strażnicy dużo wcześniej jest napisane, że w ogóle takiego słowa to w życiu się nie znajdzie w Piśmie Świętym. No ale już sobie podmanipulować można, podkręcić sobie można temat. Eee, w ogóle ciało kierownicze, w ogóle to słowo pojawiło się u Świadków Jehowy dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. I weźmy sobie Strażnicę numer siódmy, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi rok i tam znajdziemy taki cytat. Oficjalnym organem prasowym chrześcijańskich Świadków Jehowy jest Strażnica Zwiastująca Królestwo Jehowy. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym zaczęły się Zaczęły się w tym czasopiśmie Strażnica ukazywać wzmianki o ciele kierowniczym zboru chrześcijańskiego. Oddani Bogu i ochrzczeni chrześcijanie, znani dziś jako Świadkowie Jehowy, posiadają na wzór apostolski z pierwszych wieków naszej ery ciało kierownicze, o którym wyraźne wzmianki wskazuje się od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Tak? No, to w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku oni wpadli na pomysł, że coś takiego jest, nie? Co wcześniej jest powiedziane, że są wzmianki, tak? Ale nie ma nic jasno powiedziane. Nic w ogóle jasno nie jest powiedziane, ale są jakieś wzmianki. Także wniosek jest bardzo prosty. No, ciało kierownicze zostało wymyślone przez Świadków Jehowy i teraz próbują wmówić na siłę ludziom, że to istniało w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Co więcej, żeby było śmieszniej, bo jeżeli jest to w tej preambule, to znaczy, że oni na siłę próbują wciskać kit komu? Ministerstwu Cyfryzacji, prawda? I administracji cyfryzacji, yy, yy, że po prostu takie coś istniało. No dobrze, idźmy sobie dalej. Czwarty rozdział preambuły, artykuł dwudziesty piąty, tam mamy coś takiego. Ciało kierownicze Świadków Jehowy, zwane w statucie ciałem kierowniczym, jest duchowym organem nadzorczym ogólnoświatowej religii społeczności noszącej nazwę Świadków Jehowy, której częścią jest Związek. Artykuł dwudziesty szósty mówi dalej. W skład ciała kierowniczego wchodzą namaszczeni Duchem Świętym mężczyźni pochodzący z różnych części świata. Artykuł dwudziesty siódmy ee, mówi: zamianowanie na urząd członka ciała kierowniczego odbywa się przez kooptację w drodze jednomyślnej decyzji. Członkostwo w ciele kierowniczym stwierdza uwierzytelniony dokument. No tutaj pozostaje takie pytanie, czy Świadkowie Jehowy, pisząc o tym, że ci goście są namaszczeni Duchem <laughs> Świętym, bo jest to tak naprawdę istotne dla Ministerstwa Cyfryzacji, że koniec świata. Nie wiem, co oni próbują nastraszyć Ministerstwo Administracji Cyfryzacji, czy, czy jak, bo w siódmym punkcie znajdziemy coś takiego. Świadkowie Jehowy wyczekują szybkiego nadejścia nowego świata, w którym pod rządami Chrystusa, władcy Królestwa Bożego, zapanuje prawość, dokuczliwe warunki przynoszące ludziom udrękę zostaną usunięte. No, nie wiem, czy chcą nastraszyć, że w tej preambule piszą, że, że, że niech teraz cały świat wie, że oni oczekują i ludzie, bójcie się. Nawet ci, co akceptujecie, to też bójcie się, bo za chwilę no, będzie ten koniec świata, który już tak wielokrotnie był i na różne sposoby on był. E, tylko jakoś kurna nigdy nie, nie skończył się, prawda? E, oczywiście, jeżeli znajdziemy mm, kwestię szybkiego tego końca świata, to jeżeli sobie wejdziemy do publikacji Królestwo Nadzieja Świata, dosyć ciekawa publikacja, tam mamy coś takiego. W roku tysiąc dziewięćset czternastym szatan strącony został z nieba na ziemi i oto Jehowa wkrótce zupełnie zniszczy przez Chrystusa szatańską władzę i organizację tej ziemi. Wkrótce. No mamy dwa tysiące dwudziesty rok, jakoś widzę, że pewne rzeczy dalej postępują, a nic tam wkrótce nie nastąpiło. No oczywiście możemy powiedzieć, dla Boga jeden dzień jest jak milion, a milion jak jeden dzień. No i więc to jest takie trochę apokaliptyczne, tak sobie troszeczkę polecimy z koksem. No, no i będziemy wtedy mogli powiedzieć, że wkrótce, a to wkrótce to będzie za dwa tysiące lat, nie? Też na przykład, nie? No ale postraszyć kilka pokoleń przez te dwa tysiące lat, no czemu nie, prawda? Zawsze można tam pojechać troszeczkę z koksem. No, tak samo wejdziemy sobie do publikacji Czego naprawdę uczy Biblia i tam znajdziemy sobie na stronie trzydziestej drugiej taki cytat. Biblia wyjawia, że już wkrótce Bóg zniszczy go w wojnie zwanej Armagedonem, prawda? Wkrótce. No tu mamy dwa tysiące piąty rok. Tam mieliśmy w poprzedniej publikacji tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy i jakoś kuźwa to wkrótce od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego do dwa tysiące piątego dalej jest wkrótce, no nie? No spoko, tak jak mówię, jeden rok jest jak milion, a milion jak jeden rok, prawda? Jedziemy tak sobie mileniarystycznie z koksem, bez najmniejszego problemu. No, wejdziemy sobie dalej do y, Strażnicy z pierwszego lutego dwa tysiące dwunastego roku. No i tam mamy, Armagedon jest już bardzo blisko. E, wkrótce ci pokojowo uosobieni, pozornie bezbronni ludzie staną się celem największego ataku szatana i jego zastępów. Zbliża się święta wojna Armagedon, tak? No, zarąbiście, no już, już, już był w ogródku, już witał się z gąską. tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden, dwa tysiące piąty, dwa tysiące dwunasty, a to wkrótce jakoś, no przepraszam, podejrzewam, że ci z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku to już nawet nie żyją i oni w-, nie, nawet nie umarli w tym czasie, kiedy ten Armagedon cały miał być. E, oczywiście, no nie jest żadną tajemnicą, że mm, Świadkowie Jehowy biorą i mm, cały czas, ja mógłbym sobie znaleźć inne publikacje, The Time is at Hand, albo The Finished Mystery, albo Miliony ludzi z obecnie żyjących nie umrą. E, no to takich bajek to możemy słuchać od y, czasów przedwojennych, poprzez czasy komuny, o tym Armagedonie, ale najśmieszniejsze jest to, że właśnie w tej preambule jest to wciśnięte, że to już, kurna, zatwierdzajcie tą preambułę, dlatego że, kurna, ten koniec świata to za chwilę będzie, no bo, kurde, jak nie zatwierdzicie, to będzie awaria. E, po prostu. I tyle. No ale dalej idziemy sobie do tej preambuły, do artykułu czterdziestego siódmego w tej preambule i tam mamy coś takiego. E, Wspólnota ma charakter zakonny, a w, tej, a w artykule czterdziestym ósmym mamy dalej. Członkostwo we wspólnocie jest urzędem duchowym, tak?
Bardzo ciekawe i dalej sobie będziemy szli do rozdziału szóstego, który mówi o urzędach duchowych. I tam mamy artykuł pięćdziesiąty drugi, który jest mowa o ustanowieniu następujących urzędów duchowych, członek wspólnoty, starszy. Artykuł pięćdziesiąty trzeci mówi również o urzędach duchowych, a pięćdziesiąty czwarty mówi, osoba sprawująca urząd duchowy jest zobowiązana do zachowywania tajemnicy wszelkich informacji. Czyli rzekłbym coś takiego jak tajemnica spowiedzi. Świadkowie Jehowy psioczą, że w Kościele katolickim jest tajemnica spowiedzi u księży, a tymczasem w ich preambule mamy to samo. Jeżeli komuś cokolwiek się stanie, jeżeli ktokolwiek wyjdzie od tych świadków, on w życiu nie dostanie dokumentów na swój temat. Bo jest tajemnica, nie ma dyskusji. On nie dostanie, nie będzie wiedział nic, co było gromadzone. Tak jak za komuny S B C robili, że były teczki, te teczki gdzieś były i gość nawet nie miał wglądu do tych swoich teczek. No to to samo mamy w Nadarzynie, w naszym wspaniałym e, Nadarzynie, gdzie są właśnie świadkowie e, Jehowy i gdzie te teczki sobie tam gdzieś pewnie e, krążą i tak dalej. To są takie ciekawostki dotyczące preambuły. To są takie ciekawostki dotyczące preambuły i e, mi się wydaje, że one są dosyć istotne, o których warto, warto wiedzieć, bo wiele osób nawet nie wie i wiele osób, którzy, o którym, do których przychodzą świadkowie Jehowy, nawet nie mówią nic na temat tej preambuły. Nawet nie mówią nic na temat tego ciała kierowniczego, które jest niby prawie święte. Nawet nie mówią, że to ma być wydźwięk e, duchowy e, tego wszystkiego, że mm, no, warto, żeby się zapoznać głębiej z tą preambułą, bo na pewno tam każdy znajdzie sobie troszeczkę ciekawostek na te tematy. Ja tak ten filmik akurat zrobiłem jako taką zajawkę, żeby po prostu sobie poczuć temat i żeby wziąć troszkę głębiej pogrzebać, bo niektórzy na przykład twierdzą, że w niektórych moich filmikach jest sytuacja, że one nie mają źródeł, są nie, nie, nie doku-, załóżmy, nie podaje dokładnych źródeł. No, moi drodzy, po pierwsze, na podstawie filmików nikt nie będzie pisał pracy naukowej, tak? Filmiki są tylko i wyłącznie po to, żeby dany temat poruszyć. Jeśli ktoś ma wątpliwości, niech sobie weźmie i w komentarzach się odnosi i wtedy jest dyskusja, tak? Natomiast jeżeli ktoś chce pisać pracę naukową na temat Świadków Jehowy, to na pewno niech sobie weźmie i w jakimś tam stopniu pogrzebie w źródłach, o których mówię, i tam sobie przypisy porobi do tych prac naukowych. Ja na przykład pisząc pracę naukową na temat mormonizmu, no to odnosiłem się do źródeł antymormońskich, mormońskich i obiektywnych różnych innych i na podstawie tego tworzyłem tą pracę naukową. No ale przecież nigdy na podstawie filmików nikt nie będzie tworzył pracy naukowej. Nie ma najmniejszego problemu, żeby ten filmik stał się inspiracją dla tych wszystkich, którzy chcą ten temat pogrążyć. Piszcie w komentarzach, jeżeli coś nie pasuje, jeżeli coś, to bez najmniejszego na pewno odpowiedź jakąś dostaniecie. Jeśli nie ode mnie, to od osób, które się na ten temat bardziej znają, są bardziej oblatane w kwestiach Świadków Jehowy. Natomiast jeśli chodzi o kwestię mormonizmu, to jak będziecie pisali pod e, filmikami mormońskimi, to na pewno ode mnie dostaniecie odpowiedź e, czy ustosunkowania się do, do tych e, tematów e, mormońskich, ale mówię, różnicy między mormonami a Świadkami Jehowy jest naprawdę niewiele, bo e, prawda jest ogólnie taka, że e, że jedni powstali w drugim wielkim przebudzeniu, czy, czy, a ci drudzy w trzecim wielkim przebudzeniu, więc no miszmasz praktycznie taki sam, bazujący na robienia e, sita z mózgu i bicia po prostu piany.